Miałem być na miejscu zdarzenia dwanaście minut temu, a przebijam się przez korki.
Nasza praca to bycie w ciągłej gotowości.
Muszę być pewien, że ja, moi ludzie i sprzęt nie zawiodą. Jak można nie przepuścić karetki na sygnale? Ratujemy życie! Nie przeżył. Dojechaliśmy za późno.
Szybki czas dotarcia na miejsce zdarzenia zwiększa szanse na uratowanie ofiar wypadków. Korytarz życia. Włącz myślenie.